Ciągle jesteśmy w Katowicach, gdzie za chwilę spotkamy się z jednym z najbardziej znanych polskich artystów, architektów. Jako że Heineken wspiera właśnie architekturę, wspiera sztukę, zapraszamy Was na spotkanie z Robertem Koniecznym.
To tu?
To tu.
Zadzwoń jak zwykle po inny numer dla żartu.
Centrum Terapii Psychologicznej.
O, to chodźmy, to tam, to tam, to tam.
Idziemy.
Dostałeś światową nagrodę za najpiękniejszy dom na świecie w dwa tysiące szóstym, tak? Powiedz, co było takim kryterium, które by wyróżniło ten dom pomiędzy jakby, wiesz, no, bardzo wielu różnych projektów na świecie?
Ta nagroda faktycznie była za najlepszy dom świata.
Mhm.
Najlepszy i teraz pytanie, na czym polega ta, ta, ta klasa tego domu.
No właśnie.
Nie na jego wyglądzie bynajmniej, bo to nie o to chodzi. To jest działka, na której mieliśmy coś tam zaprojektować. Jedynym mankamentem tej działki było to, że dojeżdżało się do niej od strony południowo-zachodniej, czyli od tej strony, gdzie właściwie powinien być ogród. A gdyby ta działka była optymalna, to dojazd byłby stąd, od północy. A tu pojawił się taki, pojawił się taki problem, że jak ktoś by do nas wjeżdżał, to nagle w połowie drogi mógłby się zatrzymać i przez ogród nam wleźć do domu. Zero intymności. I pomysł w tym domu mm, polegał na tym, że pomyślałem sobie na początku, żeby tą drogę zagłębić w ziemi, żeby oddzielić ogród od drogi dojazdowej. Mhm. No ale kombinowałem dalej. Pomyślałem, że dobra, no niech droga już wchodzi pod budynek, żeby było blisko. Pod spodem może będzie jakiś garaż czy coś, tylko kurczę, słuchajcie, budujemy dom za tyle milionów, ma być domem funkcjonalnym. No i facet podjeżdża z zakupami, musi je po schodach wnosić do góry, jakąś windę trzeba mu zrobić, bez sensu. I wtedy się pojawił najważniejszy pomysł. Pomyślałem sobie, a co by było, gdyby ta droga wznosiła się bezpośrednio na poziom parteru do góry i bez użycia schodów wjeżdżamy autem z powrotem do garażu, jesteśmy na parterze. A żeby to było możliwe, trzeba było wykroić dziurę tutaj w środku w tym budynku, żeby się po prostu nie puknąć w głowę. I tyle. I przy okazji, ja sobie z tego długo nie, nie zdawałem sprawy, udało się zrobić zupełnie nowy typ domu, jakiego jeszcze nikt na świecie nie zrobił. Odwrotność domu atrialnego, bo dom atrialny jest zamknięty z zewnątrz i otwiera się do środka, tu jest ogródek, a tu odwrotnie. Tu wejście jest w środku, a dom się otwiera na zewnątrz. I tak naprawdę to jest jego zewnętrze, a to jest jego wnętrze.
Jakiś wymarzony projekt?
Ja może teraz wybieram, jeżeli chodzi o projekty i, i, i nie przyjmuję takich tematów, które, które no, są gwarancją porażki jakiejś architektonicznej. Nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o, o to, co się zrobi. I dla mnie nieważne jest, czy to jest duży temat, czy mały. Ważne jest, żeby był dobry. Skupiam się na tym, co robię w tej chwili, żeby to zrobić jak najlepiej. Wierzę w to, że, że jeżeli będziesz naprawdę robić, robić to z jakąś tą, wiesz, pasją, no to źle być nie może.